Hej wszyscy, co tam? Chyba muszę szeptać, bo jestem u siebie w łazience i dźwięk się strasznie niesie. Ale jestem tu też po to, żeby pokazać Wam, jak robię ten uniwersalny, naturalny makijaż, który mam na sobie teraz i który noszę już, właściwie to jest jedyny look, który noszę, to jest jedyny look, na którym poprzestałam. Często zadajecie mi pytania, co to jest, jakie kosmetyki sobie zostawiłam, bo jak wiecie, pozbyłam się większości kosmetyków kolorowych, ale to nie znaczy, że zrezygnowałam z makijażu. Zostawiłam kilka ulubionych produktów, którymi wykonuję właśnie ten uniwersalny makijaż. Uniwersalny to mocne słowo, wiem, ale uważam, że po latach prób i błędów doszłam do jakiegoś wniosku. <laughs> Czy pies chce tu wejść? Autentycznie ona chciała być też w tym filmie. Czemu wdrapiesz w drzwi łazienki? Więc uniwersalny to mocne słowo, ale po latach prób i błędów i setki, setki, setek produktów, które przetestowałam, no, stawiam na ten sposób na twarz, który uważam, że pasowałby i szesnastolatkom, i sześćdziesięciolatkom. Oczywiście tylko jeśli się malują. Wreszcie zadałam sobie ważne pytanie. Co jest dla mnie najważniejsze w makijażu? I odpowiedź to funkcjonalność. Więc od razu mówię, że nie robię tej wersji w wersji full codziennie. To jest wersja full. I tak jest to tak skondensowane, że tych produktów jest dosłownie raz, dwa, trzy, cztery, pięć produktów, tak, jest ich pięć. Więc jeśli masz podobne podejście do makijażu, lubisz go, ale jesteś bardziej praktyczna i lubisz funkcjonalność w makijażu i stawiasz na wysokiej jakości produkty, no to ten makijaż tymi pięcioma produktami jest właśnie dla Ciebie. Po długiej selekcji produktów zostały ze mną właśnie te. Dlaczego zostawiłam właśnie te? Po pierwsze, już je miałam, nie musiałam kupować nic nowego. Po drugie, są naprawdę bardzo, bardzo dobrej jakości, spełniają swoje zadanie. Po trzecie, są cruelty free, nie są w pełni wegańskie. Wydaje mi się, że Marc Jacobs, pomimo tego, że jako marka, która jest cruelty free, um, w niektórych swoich formułach nie może być w stu procentach wegańska, bo być może są tam jakieś woski pszczele, ale większość z tych produktów jest wegańska, ale wszystkie są cruelty free. Więc mój cel jest taki, że ten sam look, ten sam tutorial wykonam następnym razem wszystkimi produktami, które będą w pełni produktami wegańskimi, naturalnymi, a być może za jakiś czas, gdy rynek już nad, nadgoni za, za wszystkim, to za może dwa lata w tym tempie, jakim zużywam produkty, zrobię makijaż e, kosmetykami zero waste. Zobaczymy, czy to się uda. Tutorial.
Zacznę od tego, że sorry not sorry za mój odrost, ale jestem w trakcie zapuszczania swojego naturalnego koloru włosów, wśród którego mam też już trochę siwych włosów.
I mam dosyć tego suszu, dlatego go spinam do tego tutorialu. Zaczynam od kremu B B. To jest krem marki Klairs. Jest to krem, który jest odrobinę jaśniejszy od mojej cery. Jest to mój drugi ulubiony krem B B, jaki jest na rynku. Pierwszy to krem japoński marki Kanebo Freshel X i okazuje się, że ta marka testuje na zwierzętach, bo sprzedaje w Chinach. Ogólnie mówiąc, temat cruelty-free jest zawiły i nie jest taki prosty, jakby się wydawało. Wiele marek, które lubimy, jest podporządkowane większym markom, parasolom, które sprzedają w Chinach, a jeśli marki sprzedają w Chinach, to muszą przejść przez testy, które wymagane są przez, przez rząd, więc tam niestety nadal testują na zwierzętach. Niektóre marki próbują to obejść i próbują sprzedawać tylko przez internet. Więcej informacji na ten temat znajdziecie w opisie, bo to jest naprawdę temat rzeka. Ten krem ma wykończenie bardzo naturalne, jest dosyć gęsty i nadaje takiego glow. Klairs to jedna z koreańskich marek, które są cruelty-free i jeśli chodzi o koreańskie marki, to też Wam dam link w opisie do filmu, żebyście wiedzieli, które są cruelty-free, jeśli chodzi o koreańskie marki. Drugą rzecz, której używam, to rozświetlacz Becca. Mam taki komplet. Jest to mały rozświetlacz w płynie i do tego jest w komplecie mały kompakt rozświetlacza w pudrze. Jest to kolor opal. Tutaj rysuję taką kreskę, jest tam moja taka sekretna kość, której teraz nie widać i uważam, że po rozświetleniu twarzy w ten sposób wygląda, twarz wygląda bardzo, bardzo świeżo. I ogólnie mogłabym skończyć makijaż na tym etapie. Wystarczy, że skóra jest odrobinę rozświetlona i ochroniona przed słońcem. Co pozostaje na palcu, to w, wklepuję w nos albo w łuk Kupidyna. To jest puder do brwi Kat von D w kolorze light brown. Ten puder do brwi jest ciekawy. Można użyć mokrego pędzla, żeby mieć mocniejszą kreskę i ma też w sobie opalizujące drobinki, których nie widać aż tak bardzo, ale nadają, dodają trochę le- lekkości. Używam teraz tuszu do rzęs Kat Von D Go Big or Go Home. Nie jestem jego fanką. Jest to nowość na rynku, ale nie jest, nie jest to mój ulubiony tusz. Czekam, aż go zużyję. E, moje zastrzeżenia są takie, że kruszy się. I o wiele bardziej wolę z tych droższych, high-endowych kosmetyków, o wiele bardziej wolę tusz do rzęs e, marki Marc Jacobs. Robi dobry efekt powiększenia oka, ale jednak na moich rzęsach inne formuły sprawdzają się o wiele lepiej. I znowu powiem, że na tym etapie już kompletnie można zaprzestać. Ja pójdę o krok dalej i dodam różu na policzkach, a zrobię to za pomocą pomadki w płynie od Marc Jacobs. Uwielbiam tę pomadkę.
Ma piękny, głęboki, różowy, ciepły kolor i formuła nie wysycha na suchą kredę, jest nawilżająca, ale bardzo mocno spigmentowana. Dlatego biorę odrobinę na dłoń i rozsmarowuję tę odrobinę palcami i ciepłymi palcami później lekko dotykam policzka, żeby nadać im bardzo naturalny kolor. I tutaj najlepszą wskazówką i metodą jest podejście do tego bardzo slow. Najlepiej jest nakładać delikatnie cienkie warstwy, tak jakby ledwo, ledwo, ledwo tego koloru tam było i budować w ten sposób intensywność. Koniecznie trzeba zmyć z ręki to, co, co zostało po tej pomadce, bo zostanie na cały dzień. Całość do tego momentu zajmuje mi pięć minut. Dodam, że nie utrwalam swojej cery pudrem. Mam puder ryżowy i czasami po niego sięgam. Ale dodam coś jeszcze i to jest wersja bardziej już na wieczór, jeśli mogę to tak nazwać. Dodaję rozświetlenia używając rozświetlacza, miniaturki rozświetlacza z kompletu miniaturek Becki w kolorze opal. Jest to mój ulubiony rozświetlacz. I dodaję też tej samej pomadki, której użyłam jako różu, dodaję jako plamę do ust tą samą metodą. Uważam, że taka pomadka jest absolutnie dobrą inwestycją i świetnym, uniwersalnym produktem, bo można budować intensywność i zmieniać, e, zmieniać swój look w zależności od potrzeby. I to jest mój codzienny makijaż, chociaż w takiej wersji bardziej wypasionej. E, całość zajmuje mi może maksymalnie siedem minut. Mam nadzieję, że przydał Wam się ten tutorial i że spojrzycie na siebie, e, łagodniejszym okiem następnym razem, jak patrzycie na siebie w lustrze. I do zobaczenia w kolejnym filmie.